Zapraszam na krótką analizę, a spojrzymy dzisiaj na spółkę Aforti. Na pewno jest to jedna z mniejszych spółek z rynku New Connect. Można czasami wręcz obserwować sesje, kiedy nawet nie mamy praktycznie żadnych transakcji na spółce. Ja lubię nazywać takie spółki takim określeniem trupie spółki, no bo jednak może gdzieś być problematyczne też, kiedy nabywamy pakiet właśnie akcji większy takich spółek, no to ze względu właśnie na czy to duże luki w arkuszu zleceń, no możemy mieć problem ze zbyciem właśnie i to też należy mieć na uwadze i o tym pamiętać przy inwestowaniu. No, myślę, że w dużą część spółek z rynku New Connect, zresztą nie tylko, niektóre mniejsze spółki na rynku głównym też jakieś bardzo płynne nie są i o tym należy pamiętać, to tak jeszcze przed analizą. A już wracając do samej spółki, jeżeli chodzi o jakieś informacje, no to tutaj z maja zeszłego roku jedna z firm, która zajmuje się wydawaniem różnych rekomendacji <clears throat> dla spółek, ustalała wartość godziwą dla akcji AFORTI Holding na 12 zł. Po 3 miesiącach w sierpniu podniosła tą cenę do 14 zł i 20 groszy, aby w listopadzie jeszcze ją podnieść o złoty 40 do 15 zł i 60 groszy. Poziom wysoki, aczkolwiek proszę spojrzeć, gdzie jesteśmy. No nie jesteśmy nawet w połowie tej drogi do tych powiedzmy 16 zł. Można powiedzieć, że jesteśmy niewiele ponad poziomem 3 zł. Obserwujemy dynamiczny trend spadkowy, który jednak też był, proszę spojrzeć, poprzedzony jak dynamicznym trendem wzrostowym, więc no taki trochę roller coaster tutaj na wykresie. W 2017 roku za jedną akcję płaciliśmy poniżej 2 zł, a już w roku 2020 za jedną akcję płaciliśmy 28 zł. Także no na pewno dość, dość ciekawie to wszystko wygląda. Teraz tak, żeby skupić się na takiej przeszłości niedalekiej, no to gdzieś mniej więcej od połowy grudnia roku 2020 obserwujemy taki trend spadkowy, dość powolny, nie jest to gwałtowny ruch, ale jednak konsekwentny. No, jesteśmy cały czas niżej, bez nawet jakichś większych prób odbicia. Także no typowy trend spadkowy, ale kiedy tak patrzę na ten wykres, kiedy tutaj pierwszy raz go sobie odpaliłem, bo nawet nie spoglądałem, szczerze powiem, na spółkę od już dłuższego czasu, no to jakby wydaje mi się, że możemy zbliżać się powoli do jakiegoś poziomu przynajmniej lokalnego dna. Tylko ja też zadałbym sobie takie pytanie, gdzie tutaj szukać jakiejś okazji inwestycyjnej na takiej spółce z tak minimalnymi obrotami i z tak minimalnym zainteresowaniem, gdyż nawet jeżeli jesteśmy na jakichś poziomach, które są dnem, no to pytanie, czy będziemy obserwować jakieś, prawda, dynamiczne i spektakularne wybicie, jak na jakichś spółkach takich większych, bardziej rozgrywanych. Czy to nie będzie tak, że po prostu będziemy poruszać się cały czas na tych podobnych poziomach, jakieś sesje większej zmienności, mniejszej zmienności, spowodowane właśnie dość pustym arkuszem zleceń, albo czy też nie będzie tak, że ewentualny ten trend wzrostowy, który gdzieś by się zaczynał, nie będzie bardzo, bardzo powolny i w perspektywie nawet kilkunastu miesięcy będziemy niedużo wyżej niż jesteśmy teraz. No a to taka wtedy, myślę, inwestycja trochę nieopłacalna, choćby ze względu na to, że wtedy raczej trzeba by zaangażować większy kapitał, a tak jak już mówiłem na wstępie, angażowanie dużego kapitału w takie spółki mało płynne, średnio płynne, no w mojej ocenie nie jest zbyt dobrym pomysłem. Ewentualnie jakiś mniejszy kapitał pod jakieś wybicie, które myślę może gdzieś nastąpić za jakiś czas, można spróbować angażować. Jeżeli chodzi o AFORTI, to tyle. Zachęcam do oglądania innych analiz, do oceniania filmu i subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć!